Jesteśmy na budowie Centrum Pielgrzymkowego wraz z całym kompleksem rehabilitacyjno-hospicyjnym imienia świętego Józefa Moscatiego w Smolicach w archidiecezji poznańskiej. Cieszy mnie to, że wielu jest zaangażowanych i pomaga. I za to serdecznie dziękuję wszystkim darczyńcom, dobrodziejom, sponsorom, wszystkim firmom, pracownikom, budowlańcom, wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób rozumieją potrzebę i budowę tego dzieła żywego pomnika tu przy Sanktuarium Matki Bożej Uzdrowienia Chorych w Smolicach.